Cześć, z tej strony Łukasz, witajcie na naszym QNAPowym kanale. W dzisiejszym filmie opowiem o przełączniku QSW-M2116P-2T2S. Pod tą dosyć długą i na pierwszy rzut oka skomplikowaną nazwą kryje się przełącznik zarządzalny z 16 portami 2,5 gigabit Ethernet oraz 4 portami 10 gigabit Ethernet. To oznacza, że taki przełącznik znajdzie zastosowanie wszędzie tam, gdzie potrzebujemy sieci wysokiej przepustowości, a jednocześnie używamy urządzeń zasilanych przez PoE, takich jak access pointy czy kamery służące do monitoringu naszego biura czy naszej firmy. Zobaczcie, jakie możliwości daje nam właśnie ten przełącznik QSW.
Zacznijmy od podłączenia tego przełącznika do sieci, do internetu. Mamy tutaj dwa porty 10 gigabit Ethernet RJ45, a więc bez problemu możemy podłączyć do sieci szkieletowej wykorzystującej miedziane medium transmisyjne, czyli popularną skrętkę. Jeśli korzystamy z skrętki kategorii 6A, możemy cieszyć się przepustowością 10 gigabitów, no ale jak zapewnić wysoką przepustowość również w stronę internetu? Tutaj możemy skorzystać z routera QHora 301W, który wyposażony jest w aż dwa porty 10 gigabit Ethernet. W ten sposób możemy bezpośrednio połączyć taki przełącznik właśnie z routerem QHora i zapewnić szkieletową przepustowość 10 gigabitów właśnie pomiędzy routerem a głównym przełącznikiem. Oczywiście to nie wszystko, ponieważ sam przełącznik posiada również dwa porty SFP+, dzięki czemu możemy podłączyć go do sieci szkieletowej wykorzystującej światłowody bądź skorzystać z przewodów DAC. Takie przewody DAC znajdziecie również w ofercie QNAP. One są zakończone wkładkami SFP+, które możemy podłączyć bezpośrednio do przełączników. W przypadku dzisiejszego filmu mam przygotowany przełącznik QSW M408 4C, który jest moim głównym przełącznikiem, no i QSW M2116P 2T2S, który chwilowo do sieci nie jest jeszcze podłączony, jest tylko podłączony do zasilania, a więc będziemy mogli docelowo podłączyć go do sieci przy użyciu właśnie przewodów DAC zakończonych wkładkami SFP+ i tym samym pomiędzy tymi dwoma urządzeniami zapewnić przepustowość na poziomie 10 gigabitów. Oczywiście możemy w ten sposób łączyć większą liczbę przełączników. W naszej ofercie znajdziecie wiele przełączników wykorzystujących porty 10 gigabit Ethernet, co oznacza, że przy dużej liczbie urządzeń, przy dużej sieci, przy rozległej sieci możemy łatwo takie urządzenia ze sobą połączyć. No ale wróćmy do samych możliwości modelu QSW M2116P2T2S. Dlaczego M? Ponieważ jest to przełącznik zarządzany warstwy drugiej, a więc managed. 21, ponieważ w sumie mamy 21 portów. Z tyłu urządzenia znajduje się port do zarządzania, z czego 16 portów to porty użytkowe 2,5 gigabit Ethernet PoE. 2T to dwa porty NBASE-T, a więc zakończone RJ45, 2S dwa porty SFP+, a więc w tej długiej i być może trochę dziwnej nazwie kryje się informacja o wszystkich portach, w które wyposażony jest ten właśnie przełącznik. Dzięki temu możemy do niego podłączyć różnego rodzaju urządzenia, możemy podłączyć oczywiście komputery, stacje robocze, serwery, możemy podłączyć access pointy czy kamery, jak również na przykład NAS-a przy użyciu sieci 10 gigabit Ethernet, zapewniając w ten sposób wszystkim urządzeniom korzystającym z sieci szybki dostęp do danych na QNAPie. Oczywiście będzie to również świetne rozwiązanie na potrzeby monitoringu, ponieważ nie tylko kamery będziemy mogli z tego switcha zasilać, ale również zapisywać bezpośrednio na QNAPie przy użyciu rozwiązania QVR Pro. Jeśli chodzi o standard PoE, urządzenie obsługuje kilka takich standardów. Przede wszystkim w przypadku portów 2,5 gigabit Ethernet obsługujemy standard 802.3at. Tutaj mamy maksymalną moc na poziomie 30 W na port, no i 10 gigabit Ethernet to 802.3bt. Mamy tutaj 90 W na port. Ogólna moc dla portów PoE, którą oferuje urządzenie, to w sumie 280 W, a więc możemy podłączyć urządzenia wykorzystujące maksymalnie w sumie tyle mocy. No dobrze, ale po co nam w takim razie porty 10 gigabit PoE++? No przede wszystkim, aby móc spełnić zapotrzebowanie na sieci wysokich prędkości. W przypadku standardu Wi-Fi 6 access pointy oferują przepustowość na poziomie nawet 9,6 gigabita na sekundę, co oznacza większe zapotrzebowanie na zasilanie i podłączenie takiego access pointa do portu 1-gigowego PoE, 2,5 gigowego PoE może pod kątem mocy byłoby wystarczające, jednak pod kątem przepustowości byłoby niewystarczające, ponieważ mielibyśmy ograniczenie transferu do tych 2,5 gigabita. Dlatego potrzebujemy portów 10 gigabit Ethernet. No i nasze urządzenie oferuje właśnie ten port 10 gigabit Ethernet, dwa takie porty 10 gigabit Ethernet o mocy 90 W do podłączenia szybkich access pointów Wi-Fi 6. Jeśli chodzi o konstrukcję sprzętową naszego urządzenia, mamy, tak jak wspominałem, 16 portów 2,5 gigabit Ethernet PoE+, dwa porty 10 gigabit Ethernet SFP+, oczywiście ze względu na swoją charakterystykę one nie oferują zasilania, no i dwa porty 10 gigabit Ethernet PoE++ oferujące do 90 W. Ciekawostką w przypadku tego urządzenia są również diody LED, no i niezależna dioda dla statusu wentylatorów, abyśmy wiedzieli, czy one poprawnie działają, czy na przykład pojawiło się jakieś uszkodzenie. Jeśli chodzi o konstrukcję wewnętrzną, ona również jest optymalizowana, aby lepiej zarządzać odprowadzaniem ciepła, ponieważ moc 280 W przekłada się również na znaczne generowanie ciepła, dlatego mamy osobne wentylatory, mamy dosyć duże radiatory na najważniejszych podzespołach, aby to ciepło było sensownie odprowadzane. Jeśli chodzi o kwestię oprogramowania, urządzenie korzysta z systemu QSS, który pozwala na zarządzanie przez przeglądarkę internetową. Ale zanim przejdziemy do samego systemu, podłączmy urządzenie do sieci, abyśmy mogli za chwilę do niego się podłączyć. Do tego celu, tak jak wspomniałem wcześniej, wykorzystuję przewód QNAP DAC. Jest to przewód pozwalający uzyskać przepustowość 10 gigabitów.
Urządzenie jest w tym momencie podłączone do mojej sieci szkieletowej przy użyciu przełącznika QNAP QSW-M408 4C. No i w tym momencie przy użyciu aplikacji QNAP QFinder będziemy w stanie wyszukać urządzenie. No i jak widać, mamy tutaj dwa przełączniki, obydwa są zarządzane. Nas interesuje QSW-M2116P, który jest dostępny pod takim adresem, a więc przy użyciu przeglądarki wejdziemy na stronę tego urządzenia. No i tutaj musimy zalogować się. Nazwa użytkownika to admin. Jeśli chodzi o hasło, musimy tutaj podać hasło admina. Skąd je wziąć? Z QFindera. Hasłem admina jest adres MAC bez znaków specjalnych. No i system automatycznie prosi o ustawienie nowego hasła, które będzie wykorzystywane do logowania się jako admin. A więc musimy jeszcze raz się zalogować, tym razem przy użyciu nowego ustawionego przez nas hasła. No i widzimy ogólny status naszego systemu. Język systemu obecnie to angielski. No i na głównym ekranie mamy wyświetlony przegląd najważniejszych informacji, wykorzystanie procesora naszego urządzenia, wykorzystanie mocy PoE, status PoE, czyli wszystkie porty, które są podłączone i informacje, czy link jest aktywny, czy jest zasilanie. Tutaj możemy sobie przełączyć widok tego statusu pomiędzy różnymi kategoriami, takimi jak status PoE, status portu, status zasilanych urządzeń, VLANy oraz lagi. A więc w zależności od konfiguracji i podłączonych urządzeń takie informacje będą tutaj wyświetlane. No i niżej możemy wyświetlić albo zużycie zasilania dla każdego urządzenia, albo ruch dla każdego z portów. No jak widać, port 17 jest aktywny, ponieważ tym portem switch jest podłączony do naszej sieci szkieletowej i widzimy informację o ruchu właśnie na tym porcie. Pamiętajcie, że na tym etapie generalnie switch jest przygotowany do pracy i nie musimy go w żaden sposób dodatkowo konfigurować. Natomiast oferuje on pełne spektrum konfiguracji właśnie dla warstwy drugiej, dzięki czemu będziemy mogli zarządzać portami, PoE, VLANami, agregacją portów i tak dalej. Ale zanim do tego przejdziemy, podłączmy jakieś urządzenia, aby zobaczyć, jak faktycznie nasze urządzenie, jak faktycznie nasz przełącznik będzie się zachował i jakie informacje będzie tutaj wyświetlał. Na potrzeby tego odcinka przygotowałem access point, co prawda Wi-Fi 5, ale możemy go podłączyć do sieci 10 gigabit Ethernet. Jest to access point podłączony, zasilany przez port PoE, a więc podłączymy go tutaj.
No i podłączamy do sieci 10 gigabit Ethernet. W tym momencie pojawiła się informacja już na przełączniku, że jakiś ruch jest wygenerowany. No a na ekranie widzimy, że przy porcie numer 19 pojawiła się ikonka podłączonego zasilania, tak więc ten port jest już wykorzystywany. Tutaj też mamy informację, że jest aktywny. Możemy teraz przełączyć się na wykorzystanie mocy. No i widzimy, że na porcie 19, czyli tym, do którego podłączyłem access pointa, mamy wykorzystanie mocy na poziomie 3 W, a więc jeszcze sporo mocy nasze urządzenie oferuje, aby podłączyć kolejne urządzenie. Kolejnym urządzeniem, które podłączę, będzie kamera. Też przygotowałem taką prostą kamerę IP na potrzeby naszego odcinka. No i tę kamerę podłączymy do na przykład portu numer 3. Przy porcie numer 3 już się zapaliła dioda informująca o podłączeniu urządzenia, natomiast sama kamera potrzebuje chwili oczywiście, żeby się uruchomić, no ale widzimy tutaj już, że na porcie numer 3 kamera, urządzenie pobiera zasilanie. Tak samo tutaj na ekranie tym interaktywnym wykresie zobaczyliśmy, że dla portu numer 3 również taka moc, takie obciążenie się pojawiło. No i w tym momencie widzimy już dwa urządzenia. Jedno na porcie 19, 4,5 W, kamera na porcie trzecim 2,1 W. Ponieważ mamy tutaj 16 portów, które mogą zasilać, to tych urządzeń moglibyśmy podłączyć zdecydowanie więcej, a jeśli każde z nich faktycznie wykorzystywałoby 3, 4, 5 watów, no to nasz switch bez problemu byłby w stanie te wszystkie urządzenia zasilić. Oczywiście w zakładce Devices będziemy mieli informacje o wszystkich urządzeniach, które są podłączone i historii podłączanych urządzeń. Ale przejdźmy jeszcze do konfiguracji. Przede wszystkim tutaj w części porty mamy informację o każdym z portów i prędkości, jaka jest w tym momencie wykorzystywana, a więc dla portu trzeciego to 100 megabitów, dla portu 17 10 gigabitów i dla portu 19 1 gigabit. Dla wszystkich portów wyłączony jest flow control. Statystyki portu możemy ustawić tutaj wyświetlanie pakietów dla sieci 2,5 gigabit Ethernet, bajtów przesłanych, ewentualnych błędów, odrzuconych ramek, jak i odfiltrowanych. Zostawmy pakiety. No jak widać, mamy tutaj ruch dla portu numer 3, ponieważ tutaj mamy kamerę, no i dla portu 17, gdzie możemy tak samo filtrować informacje, no ale wyświetlane są dane w tym momencie wykorzystywane przez naszego access pointa. No i konfiguracja portu. Dla każdego z tych portów możemy go w dowolnym momencie włączyć bądź wyłączyć, a więc administrator może w określonym czasie jakieś porty wyłączyć, na przykład czy to access pointy, czy kamery.
Wystarczy taki status portu zmienić. Możemy ustawić prędkość, a więc jeśli korzystamy z jakichś starszych urządzeń, które mają problem w komunikacji z siecią 2,5 gigabit Ethernet, możemy ustawić niższe prędkości, nawet 100 megabitów oraz możemy włączyć kontrolę przepływu dla tego portu, jak również system pozwala określić maksymalny rozmiar ramki. Tutaj standardowo wszystkie ustawione są na 9018, a więc jumbo frame'y, które przede wszystkim mają największe znaczenie dla tych portów od 17 do 20, czyli portów 10 gigabit Ethernet. Jeśli chodzi o PoE, mamy możliwość wyświetlania informacji o wykorzystaniu zasilania przez każdy z portów. W tym momencie port trzeci to kamera, a więc widzimy taki interaktywny wykres, jak zmienia się w czasie wykorzystanie mocy. Możemy również to wyświetlać dla wszystkich portów. Dalej, konfiguracja zasilania. Tutaj możemy dla każdego z portu ustawić tryb PoE, czy ma być włączony, czy wyłączony, jak również czy ma to być PoE, czy PoE+, a także jaki jest priorytet tego portu, czy jest niski, wysoki, czy krytyczny, a więc dla najważniejszych urządzeń, na przykład access pointów, możemy ustawić, że taki priorytet jest najwyższy, jak również mamy możliwość konfiguracji wszystkich poszczególnych portów. Zwróćcie uwagę, że dla portu 17-18 ta opcja PoE Mode jest niedostępna z tego względu, że jest to port SFP+, a więc PoE nie oferuje. No i harmonogramy. Mówiłem przed chwilą, że mamy możliwość włączania bądź wyłączania portów. Mamy również możliwość ustawienia harmonogramu, a więc możemy zdefiniować, kiedy te porty będą włączone, kiedy wyłączone, co z kolei oznacza, że jesteśmy w stanie ograniczyć zużycie prądu, ale także wyłączać urządzenia, które nie są potrzebne. W ten sposób, jeśli firma pracuje powiedzmy od 8 do 17, możemy zdefiniować, że do godziny 8 i od godziny 17 access pointy będą wyłączone. W ten sposób mamy pewność, że a, urządzenia niepotrzebnie nie zużywają zasilania, ale b, również ta sieć po godzinach pracy nie jest dostępna, a więc na przykład ktoś z zewnątrz nie będzie tej sieci widział, nie będzie próbował po godzinach pracy się do niej włamać. Wszystkie zarządzane przełączniki, które mamy w ofercie, oferują konfigurację VLANów. Możemy tutaj dla każdego portu ustawić VLAN ID, a także określić, czy jest to VLAN tagowany bądź nietagowany. Również dostępna jest opcja agregacji portów, co oznacza, że określone porty możemy ze sobą połączyć, podając numer grupy od 1 do 10, typ, czy jest to LACP, czy statyczny. No i w tym momencie dwa porty będą ze sobą połączone. Oczywiście możemy do jednej grupy podłączyć większą liczbę takich portów. Maksymalnie 4 porty możemy połączyć w jednej grupie. No i ruch.
Dla każdego portu możemy wyświetlać informacje o ruchu, wyszukiwać po typie połączenia, VLAN ID albo MAC adresie, dzięki czemu jesteśmy w stanie monitorować to, co się dzieje na każdym porcie. Jak również możemy ustawić limity dla każdego portu, wchodząc w opcję konfiguracji i tutaj zmieniając dla danego portu takie wartości. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jesteśmy w stanie skonfigurować ACL, a więc tutaj możemy ustawić dla konkretnych adresów IP i portów możliwość albo dostępu, albo możemy zablokować dostęp dla takich IP na danych portach. Dalej, IGMP snooping. Jest to opcja pozwalająca zarządzać multicastem, co ma szczególne znaczenie w przypadku na przykład streamingu. Możemy dopasować konfigurację w taki sposób, aby materiały trafiały tam, gdzie mają. Również w późniejszym czasie możemy wyświetlać statystyki. QoS domyślnie jest wyłączone. Po włączeniu możemy ustawić priorytet dla wybranych portów albo w oparciu o port, albo w oparciu o VLANy. Port mirroring, narzędzie dla administratorów, pozwala kopiować cały ruch wybranego portu na inny port, dzięki czemu możemy monitorować, co się dzieje na konkretnym porcie, w konkretnym połączeniu, a więc administrator ma narzędzie na przykład na potrzeby diagnostyki, jeśli pojawiają się jakieś problemy z ruchem na danym porcie, danym połączeniu. LLDP to z kolei opcja pozwalająca na wysyłanie broadcastu i ogłaszanie urządzenia w sieci. Dzięki temu urządzenie jest w stanie być wykrywane przez inne tego typu urządzenia w sieci, jak również wykrywać tego typu urządzenia. No i tutaj w Remote Devices widzimy inne urządzenia, które zostały wykryte, między innymi przełącznik QSW-M 408 4C. No i Loop Protection jest to narzędzie, które pozwala nam zabezpieczyć naszą sieć na wypadek podłączenia tego samego przewodu Ethernet do dwóch portów przełącznika albo zrobienia jakiejś innej pętli sieciowej przy użyciu dodatkowych switchów, przełączników, które w sieci mogą działać, dzięki czemu mamy pewność, że gdyby do takiego zdarzenia doszło, pojawiła się pętla sieciowa, no to nasza sieć dalej będzie działała, nie będzie tutaj problemów z dostępem do internetu poszczególnych urządzeń, co szczególnie będzie miało znaczenie, jeśli do przełącznika podłączone są access pointy bądź kamery. No i zarządzanie systemem. Tutaj znajdziemy ogólne informacje o naszym urządzeniu. W tym ekranie możemy zmienić nazwę, która domyślnie odzwierciedla nazwę urządzenia, czyli QSW-M2116P, a więc model. Możemy ją zmienić na dowolną inną nazwę. W ustawieniach możemy ustawić konfigurację adresów IP, zmienić hasło, ustawić strefę czasową, jak i wykonać taki pełny reset do ustawień fabrycznych. Jak również mamy dostęp do logów z naszego urządzenia, gdzie możemy albo skorzystać z opcji automatycznych aktualizacji, albo pobrać z internetu paczkę, tak samo jak w przypadku QNAPów, i podłączyć ją i wgrać ją na urządzenie, aby została wykonana aktualizacja całego systemu. Warto też pamiętać, że w przypadku QNAPa sieć 2,5 gigabit Ethernet zaczyna być standardem. Coraz więcej urządzeń nawet podstawowych modeli, takich jak seria 31P3, a więc model 431P3, 231P3, model 431X3 czy seria 253D, jedna z bardziej popularnych serii urządzeń dla domu i małej firmy, mają w standardzie porty 2,5 gigabit Ethernet, pozwalając tym samym na dużo szybszą komunikację z urządzeniem, szybszy zapis i odczyt. Oczywiście w przypadku wyższych modeli również te porty 2,5 gigabit Ethernet są obecne, jak również pojawiają się porty 10 gigabit Ethernet, czy to w formie portu SFP+, czy w formie portu 10 gigabit Ethernet RJ45, jak na przykład w serii TVS X72XT. Oczywiście, jeśli korzystamy z urządzenia, które nie posiada wbudowanego portu 2,5 gigabit Ethernet albo 10 gigabit Ethernet, możemy skorzystać z całej serii różnego rodzaju kart sieciowych produkcji QNAP, które pozwalają dodać takie szybsze porty do naszych urządzeń. I co ważne, nie dotyczy to tylko QNAPa, ale również komputerów. W ten sposób do komputera możemy podłączyć na przykład taką kartę QXG2G z dwoma portami RJ45, następnie podłączyć ją do tego przełącznika i komputer będzie już korzystał z szybszej sieci 2,5 gigabit Ethernet. A tutaj warto podkreślić, że możemy korzystać z standardowych przewodów RJ45 kategorii 5E, a więc nie ma tutaj potrzeby zmiany okablowania, jak na przykład w sieciach wyższych prędkości typu 10 gigabit Ethernet. Skrętka kategorii 5 jest niewystarczająca, musimy już mieć skrętkę kategorii 6A albo kategorii 7, aby w pełni wykorzystać możliwości połączeń sieciowych. Podsumowując, model QSW M2116P2T2S, mimo skomplikowanej nazwy, jest bardzo zaawansowanym rozwiązaniem, które pozwoli nam podłączyć i zasilić różnego typu urządzenia w naszej sieci. Dzięki portom 10 gigabit Ethernet RJ45 możemy go podłączyć do routera QHora 301W, mając te główne szkieletowe połączenie na poziomie 10 gigabitów. Dzięki portom 10 gigabit Ethernet SFP+ możemy podłączyć do QNAPa, który wyposażony jest też w porty SFP+, albo przy użyciu portu 10 gigabit Ethernet NBASE-T, jeśli właśnie QNAP taki port posiada. Kolejna rzecz, access pointy. Czy to access pointy sieci Wi-Fi 5 możemy podłączyć do jednego z 16 portów oferujących zasilanie, albo access pointy Wi-Fi 6 podłączyć do portu 10 gigabit Ethernet, oferujący nie tylko zasilanie, ale również dużo wyższą przepustowość, spełniającą potrzeby takiej sieci Wi-Fi 6. No i oczywiście kamery i inne urządzenia mogące być zasilane przy użyciu przełącznika QSW M2116P2T2S również będą obsługiwane, również będą zasilane, a sam przełącznik dodatkowo zapewni nam szereg możliwości konfiguracji sieci, dopasowania jej do naszych potrzeb, jak również bieżącego monitoringu tego, co się dzieje, jak urządzenia działają, ile energii zużywają, aby sensownie zaplanować, kiedy mają być włączone, kiedy mają być włączone, kiedy mają być wyłączone. Ten przełącznik już jest dostępny w sprzedaży. Zachęcam do kontaktu z naszymi partnerami, czy to sklepami online, czy firmami zajmującymi się również wdrożeniami w celu doboru urządzenia do Waszych potrzeb. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za zobaczenie kolejnego odcinka i do zobaczenia w kolejnych materiałach na naszym kanale. Cześć!